Siemaneczko panowie, jest godzina 17.40. Wyganiamy murzynkę. Po locie prawdopodobnie jest wszystko. Jeszcze ich nie liczyłem, odpoczęły trochę. Mam inny telefon, pożyczony od żony. Mój na dniach będzie. Gonione są dwa razy dziennie. Raz lotowane, raz gonione. Wypad! Wypad! Hop, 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 hop! Hop, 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 hop! Hop, hop! Hop, jazda! Hop! Patrzę, czy tam pod spodem nie ma. Jeszcze trzy sztuki. Jeszcze wypad. Jest coś tam pod spodem? Tu jest jeszcze jeden. Wyjeżdżaj. Czaposz. Czekajcie, pauza. Coś nacisnąłem i mi się wyłączyło. Zgoniłem towarzystwo. Pokażę, że nie ma nic. Nie ma nic. Trochę dobit niedobitków przyszło. Nie ma nic. <coughs> Zaznaczyłem kropkami, które się spóźniły. Widzę, że są dwa loty. Ale te niektóre... Gdzie one tu? Tak dają. Tu jakieś dwa. Damy im z 10 minut. Dzisiaj pięknie Budapeszty chodziły, ale już nie chciałem się nagrywać. Panowie, tam film wrzuciłem. Gościu jak lotuje na 30 km swoje koty. Nie wiem, czy dobrze powklejałem, ale mi tam wysyłał, co mówię. Puszczę wam, zobaczcie.
Pięknie. Tu jest pięć sztuk. Kurczę, tu są wszędzie guziki. Jest godzina. Jest godzina 17.43. 3 minuty w powietrzu są. Damy im 10 minut. Nie ma siadania. Muszę pauzować po dwie minuty film. Już są wyrobione prawie. Wiatr tylko jest. Wychodzą, pokażemy teraz na telefonie z bliska jak wyglądają gołębie. A do niech pracują. Karmę jeszcze mają trochę. Takie asiory. Wolka. Ten wiedeński tu jest. Tu go teraz przybliżymy. Bardzo oblatany jest, ładnie chodzi. Jest piękny. Pocztowe odpoczywają. Niedługo to rozdzielam. Teraz mieć przyniosę. Jeszcze mają trochę jęczmienia. Muszę kasować i robić po dwie minuty, żeby mi przegrała ładnie, ale takie Budapeściki. Nie. Zostawiłem.
Jakby ktoś chciał z Budapesztu, to jeszcze ten z 10 sprzedał. Z 15 max. Ale jest max 15. Murzyna już nie ma do sprzedania. Zobaczcie. Są. Świrują. Zadzwonię później do sąsiada. Jeszcze jeden jakiś luzak lata. Ile tam chodzi gołębi? Już wam mówię. 111 i kolorów 4. 115 sztuk w powietrzu. 115 sztuk. Pięknie pracują. Ktoś już dosiadł. Myślałem, że nagrywam, a tu nie nagrywałem. 8 minut już pracują. Się robi ciemniej. 10 minut i ściągam wędkę. Ja tylko jest silny. Coś tam tańczą. Ale nie mają prawa usiąść i tyle. Nie ma. Siadania. Tu to, to, w. Młode pocztowe już wyjechały do kolegi. Wczoraj wysłałem. Przesyłki normalnie pracują już. Jasne są, dos- dotarły do Wrocławia. Kolega dzwonił, zadowolony. Rozwaliło, drzewo się rozwaliło. Te na prawo, te na lewo. Zaraz się złapie. A się zderzyły. Ej! Pracować!
Tu jeszcze mam cztery takie sztuki, co one tak nie umią wstać, a to pierzaki są. Trzy sztuki zaznaczyłem spóźnialskie. Mają czerwone kropki. 52 je posadzimy. Posadzimy, ściągniemy wędkę. Panowie, teraz coś wam pokażę. No nie wszyscy jedzą. Niech jeszcze chodzą. Dodałem film.
Jeśli nadal używasz seryjnej przeglądarki w swoim smartfonie z Androidem.
Zapraszamy na kanał pocztowe Andrzeja Elbląg. To jest nowy kanał. Niektórzy go nie znają. Tam też są filmy. Ten film właśnie dzisiaj będzie tutaj. Jeszcze panowie, jeszcze dajemy im troszkę. Dwa jakieś obce idą pocztowe chyba. Albo nie moje, może. 17.50. Do 18 je przyciśniemy, aż dzwony będą biły. Nie ma siadania i tyle. Poszły w górę. Troszkę w górę się wybiły. No uczą się jeszcze parę dni, będą pięknie. Ale żeby chodziły, to musi być nad nimi rygor. Raz dziennie gonione albo dwa razy dziennie. I na gołębnik i wszystko do środka. I zamyka się. Patrzcie. Ciemno się robi. 7 minut. Już jeden chce na bombę. Nie ma bomby. 20 minut za karę.
Mają już takie, jeszcze to nie to u nich, ale już tak powiem wam, że nabierają. No już w dupę dostałem niektóre widzę. No dobrze się macha. Nagrywa. Czy jeden, sta- jeden starczy, że ściądzie i już zaraz siadają. No właśnie. Tu otwórz. Nie ma. Chcecie wracać z kilometrów, to musicie wylatać, nie jesteście zmęczone. Która to jest godzina? 18 was posadzimy. Jeszcze 5 minut. Wczoraj nie chciałem się nagrywać. 18.30 jak nie ciemno było. I dawały. Boją się coś. 18 wędkę ściągnę. Jakieś jeszcze niedobitki tam widzę chodzą. Się uczą. Dwa albo jeden się w budzie. Ach, poszły do góry troszkę. Zobaczymy co tu weszło. Jeden czy dwa. Pierzak, on ledwo, ledwo obłusiony jest, zobaczcie. Pokaż się. Dobry gołąb po groszkach. Dobry gołąb. 20 minut to muszą bez problemu wylatać. Która to jest? Jeszcze 4 minuty.
Mamy pauzę trochę. Będzie za długie nagranie. Nagranie jak nagranie, ale będzie mi ciężko go skleić. Dałem pauzę, trochę je podniosłem. Jeszcze mają dwie minuty flagę ściągam. Będzie 20 minut. Ale szybko, bo już widzę, że dwa już zjeżdżają, albo tylko jeden zjechał. Ale te dwa na, pią- na dobrej piątce w linii prostej to one zginą. Albo dziesiątce. Niech one lepiej teraz giną. Ale tam widzę parę tak, no tylko przyszły dwa z miasta. No przyszły jakieś z miasta. Te dwa mi wszystko psują. Koczkodane. Ale niech one siądą lepiej, szybko je złapię i będę wiedział, który to. A to będę chciał, żeby siadł, to nie siądą. Dobra, ten niech siądzie. Nie, ale w sumie. Dziwnie lata. Jest, wędkę nie ściągamy. Dobra panowie, jest godzina 18, dzwony coś nie biją, nie słychać. Jest 18. Ściągamy wędkę. Tak jak im obiecałem, tak mają. Wędka wisiała 20 minut prawie. Niech se siadają. Widzicie, schodzi jeden. Jak szybko wejdzie, to zobaczę, który to jest. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Już go zaznaczyłem kropką, a to stary mój gołąb. Leń. Nie schodzą. 20 minut dobre w powietrzu. Niech siadają.
A, się Mogą siadać, nie siadają. Osiemnasta trzy. Zaraz, zaraz będą klapać. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. I zobaczcie, żaden nie dyszy. 20 dobre minut wylatały. Zobaczcie. Żaden gęby nie ma otwarty. O tu jakiś nie trafił, bo tu jeszcze cztery sztuki są. A ten się spóźnił z kropką. Jest. Dwa są z kropką. Chodź, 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 chodź. Szybko. Szybko. Żaden dzioba nie ma otwartego, co? Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, dawać szybko. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Woda, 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 woda. No niebie nic nie ma. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Zwierzaki ciężko wchodzą. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Buda. Chodź, chodź, chodź. Oblot taki.
22 minuty. 18.05. Zobaczcie, i Rumun w koronie zaczął chodzić. Bardzo dobrze. A nie chodził. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Woda, woda, woda. Dawać szybciej. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Ten miał kiedyś nogę złamaną. Urwało mu coś od obrączki. Teraz ma trzy palce, ten siwy. Też go długo nie było. On był chyba na 44 lutowany kilometry. I wrócił po, nie wiem, po paru miesiącach. Jest lata. Dobra panowie, ja uciekam, wgrywam filmy. Pozdrawiam. I komu się podobał film, daj subskrypcję, jak nie dałeś. Ja wyrabiam murzyna. Będziecie z filmu zadowoleni. Film dzisiaj jest nagrywany żoneczki telefonem. Ocencie pod komentarzem, czy lepsze nagranie. Muszę zamknąć, że pies miał czy lepszy wygląd. To jest trzynastka. Miałem, miałem mi kupić piętnastkę, ale ja nie chcę piętnastki, bo jakieś szkiełko jest niedobre. E, Będę miał czternastkę. Pozdro.